Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, <clears throat> w związku z tym, że tak jak jedna z moich hipotez przewidziała, Władimir Władimirowicz Putin pokazał się jak gdyby nigdy nic. Stwierdził, że bez plotek życie byłoby nudne. <clears throat> Zapanowała wśród ludzi konsternacja, a na dodatek media zaczęły wrzucać teksty, informacje dotyczące przebazowania na teren Kaliningradzkiego Okręgu, Okręgu Wojskowego systemów rakietowych Iskander. Ludzie zaczęli panikować. Straszna sraka. Przynajmniej to, co widzę w komentarzach na różnych forach, na Facebooku i pod różnymi informacjami, <clears throat> ludzie generalnie dostają sraki. Szykować się na wojnę, co robić, czy naprawdę oni zaatakują, czy coś. <clears throat> No, ciekaw jestem, ile z tych komentarzy panikarskich to jest robota odpowiednich sowieckich, e, przepraszam, rosyjskich służb i opłacanych przez nich internetowych trolli. A ile to jest, no, a ile to jest nieznajomość tematu i panika jakaś straszna. Chciałbym tylko wszystkich tych panikarzy uzmysłowić, że system, rakiety systemu Iskander według sam słów Ministerstwa Obrony Rosji w okręgu kaliningradzkim były już w grudniu dwa tysiące trzynastego roku. Wówczas prezydent Putin powiedział, że ach, jeszcze ich tam nie ma, ale planujemy generalnie mm, tego typu ćwiczenia różne i tak dalej w tamtym rejonie z użyciem wojsk również rakietowych, ale decyzja należy do Ministerstwa Obrony. Te słowa wypowiedział Putin w grudniu dwa tysiące trzynastego roku. Ćwiczenia tego typu z przerzutami jednostek powietrzno-desantowych w różne rejony, ćwiczenia tego typu z działaniami, ze szkoleniami jednostek rakietowych armii rosyjskiej odbywały się non-stop i będą się odbywać. No wiadomo, że teraz są inne okoliczności i teraz być może umiejscowienie tych ćwiczeń, czyli zaraz w obwodzie kaliningradzkim, powodują wielką srakę. No ale właśnie Rosjanom o to chodzi, żeby zastraszać wszystkich wokół. Tak jak już wspominałem, zachowują się jak taki typowy szkolny bully, który napierdala słabszych, którzy się nie umieją mu postawić. A wiecie dobrze, jak to z takimi szkolnymi zawadiakami jest. Wydostanie taki raz w trąbę, albo generalnie po tym, jak komuś napluje do kanapki, to dostanie strzała z partyzanta, jak się najmniej będzie spodziewał. Ewentualnie zaczną się wszyscy z niego śmiać, że jest debilem. To najczęściej taki bully okazuje się cienką w uszach ciotą. Nie twierdzę, że Rosja jest cienką w uszach ciotą, ale Rosja rozumie tylko i wyłącznie um, argumenty takie, jakie sama stosuje, czyli argumenty z, um, z pozycji siły. Jeżeli Rosja um, nie zostanie obśmiana, nie zostanie obśmiana ich armia, kurwa, w tekturowych butach, bo taka armia ich jeszcze de facto w większości wygląda, to dalej będzie cwaniakować i będzie jechać na opinii, jaką sobie wyrobiła, zajmując Krym. Nie ulegałbym wielkiej panice, powiem szczerze. I wszystko na temat. No. Oczywiście trzeba tam kontrolować sprawę, trzeba yy, bacznie obserwować tych baranów. No ale no, nie sądźcie, że za chwilę zagony pancerne armii rosyjskiej uderzą na Polskę. No kurwa mać. No, najpierw muszą tutaj dojechać. Mm, najpierw muszą ponaprawiać swoje czołgi, odrdzewiaczami je kurwa po, pociągnąć, bo nie wszystkie ich czołgi to są te, które pokazują na targach broni, słuchajcie. Taka jest prawda. Hmm. Druga sprawa, o której chciałem wspomnieć, to pojawiająca się również w okolicznościach tych różnych informacji teksty o patriotyzmie wśród narodu polskiego, o patriotyzmie wśród Polaków ogólnie, o jakieś dane statystyczne, że raptem niecała jedna trzecia by zdecydowana była walczyć i tak dalej, i tak dalej. No i wśród tych właśnie wszystkich tekstów coraz od jakiegoś czasu pojawiają się im takie jakby stwierdzenia, że właściwie to tylko na kiboli można liczyć, na kibiców, bo oni to właśnie taką podstawą patriotyczną będą i oni tutaj, na nich trzeba, spoczywa obowiązek, oni będą, kurczę, tutaj bronić, bo reszta to są miękkim chujem robione cioty. Słuchajcie, jak słyszę coś takiego, no niestety również takie pierdoły opowiadał świętej pamięci generał Petelicki, że kibice to jest ta patriotyczna młodzież. Tam chuja patriotyczna młodzież. Co ma darcie się na meczach, na ustawkach czy na demonstracjach, darcie się, mm, Polska biało-czerwoni, wymachiwanie flagami, żeby jeszcze kurna polskimi, najczęściej to były flagi reklamowe piwa tyskiego, z tego co pamiętam, i odpalanie rac do patriotyzmu. Co do patriotyzmu, do patriotyzmu, tego w prawdziwym wydaniu patriotyzmu w obliczu wojny na przykład, mają oprawy meczowe. Nic nie mają. Fajnie, że oni to robią, no ale co, co to ma do w ogóle do patriotyzmu? Czy to oznacza, że taki kurna jeden z drugim łepek z ogolonym łbem z flyer, we flyersie, przypominam, że ja również chodziłem bardzo często z ogolonym łbem i we flyersie. <clears throat> Co on ma, co ma to do obrony ojczyzny czy patriotycznych wartości? Nic nie ma. Czy z takich ludzi byliby, nie wiem, dobrzy żołnierze, obrońcy ojczyzny? Najczęściej to są ludzie, którzy nie, yy, nie zajmują się takimi rzeczami jak ojczyzna, yy, patriotyzm i historia, tylko od czasu właśnie takich durnych tekstów, przepraszam, yy, nie chcę tutaj kalać pamięci generała Petelickiego, ale tym zrobił taką krzywdę, kurwa, tak tym tekstem o, o bohaterskich i patriotycznych kibolach. Od tamtej pory oni się utożsamiają prawie z Narodowymi Siłami Zbrojnymi. Z Armią Krajową. Oni by tutaj, naród. Kurwa. Patriotyzm nie polega na tym. Patriotyzm polega na tym, by swoimi działaniami wspierać ojczyznę. I nie mówię wspierać rząd i tak dalej, i tak dalej, tylko wspierać ojczyznę, naród. Przekazywać wartości. Okej, oprawy meczowe są w porządku, ale dlaczego bo zaraz potem za tym idzie napierdalanka na przykład? No. Jak mogą, można mówić o kibicach, patriotach, skoro najczęściej napierdalają się między sobą, czyli patrioci z innymi patriotami się napierdalają? Kompletne nieporozumienie. Bardziej w patriotów widzę w tych dziesiątkach tysięcy młodych ludzi, którzy organizują się w różnych stowarzyszeniach proobronnych, nawet czasami kierowanych przez debili, tak jak na przykład państwo, polskie drużyny strzeleckie, których kierownictwo jest kurwa jakąś farsą, ale ludzie, którzy organizują się albo wstępują do takich organizacji, to są prawdziwi patrioci. Oni starają się y, patriotycznie działać y, i nie ograniczają swojego patriotyzmu do przyśpiewek z, z cyklu y, y, już za cztery lata Polska będzie mistrzem świata. No.
No to jest moje zdanie na ten temat i kurwa jeszcze raz no, po prostu słyszę porównywanie kiboli do patriotów, to po prostu zżygać mi się chce, kurwa. Pozdrawiam was wszystkich. Oczywiście, a, żeby była jasna sprawa, na pewno w tych środowiskach, w środowisku kibiców, kiboli, czy ludzi związanych z szeroko pojętym kibicowaniem, na pewno jest wielu patriotów, ale nie są patriotami dlatego, że są kibicami czy kibolami. Nie o to kurwa w tym chodzi. To jest takie moje małe, skromne zdanie na ten temat. Pozdrawiam serdecznie. Wyluzujcie się. Rakiety nie nadlecą. Przynajmniej na razie. Hmm. Trzeba robić swoje. Być przygotowanym na różne okoliczności. Ale nie srać po nogach, no. Wyluzujcie sprawę. Na razie, cześć.